Panie pośle, chwali się pan ludziom, że to dzięki wam, dzięki Róży Thun, ale w ogóle dzięki wam, dzięki opozycji, także dzięki PSL-owi, już wkrótce będą musieli płacić większe podatki za posiadanie, za swoje domy, bo będą musieli płacić podatek za emisję gazów cieplarnianych, będą musieli płacić większe opłaty za samochody, a jeśli zechcą odwiedzić swoje dzieci studiujące za granicą, to będą mieli droższe bilety lotnicze.
Fit for 55?
Tak.
No ale a jaka jest alternatywa, proszę powiedzieć?
Wie pan doskonale. Nie.
Że mamy spalić naszą planetę, bo polityk, żeby, nie wiem, bo politycy nie zgodzą się na to, żeby ograniczać emisję gospodarki? Przecież jaką mamy alternatywę? Widzi pan, co się dzieje? Widzi pan, jakie temperatury w ostatnim wrześniu?
Przepraszam bardzo, jeżeli miałoby być tak, że będzie ciepło we wrześniu i tylko o to miałoby chodzić, to jestem za ociepleniem klimatu.
Nie no, to jest proces, który trwa. No, są ludzie, którzy udają, że go nie zauważają, ale my jesteśmy dość mocno zieloni jako organizacja.
Nie, ale panie pośle, ja się bardzo... Nie, ja mówię zupełnie, Jesteście mocno zieloni w różnych sprawach, to prawda. Ja się bardzo cieszę, że...
Bardzo dowcipne.
Ja tak sobie akurat, ale dziękuję za komplement. Ja się bardzo cieszę, że przynajmniej raz przyszedł polityk, który nie ściemnia. I tak, oczywiście, że jesteśmy za Fit for 55.
Tego nie powiedziałem, to pan powiedział.
Pan przed chwilą powiedział, jaką mamy alternatywę, więc dlatego jesteśmy za Fit for 55.
No ale
189 miliardów euro to dużo czy mało?
to dużo. My jako planeta, zależy od kontekstu oczywiście.
Dużo, prawda? 189 miliardów euro to jest budżet Polski, nawet więcej.
No.
Prawda? Tyle w podatkach ściągniemy z państwa, drodzy państwo, na Fit for 55. To wyliczył nie rząd pisowski, okropny, zły, tylko bezpartyjni zupełnie eksperci PKO.